Zjedliśmy sobie w Garmaż bar Mniam Mniam i kebab, kurczak z rożna w Mniam Mniam w bar.
Wcale to nie zjedliśmy.
Polecamy.
To jest kłamstwo.
Tyle rzeczy. Co o tym myślisz?
Zajebiste. Bardzo mi się to podoba.
Dzień dobry, panie. Nazwijmy go Wellington. Ja myślę, że on ma imię. Ale mnie by pasował taki do butów, do ubioru.
Dzień dobry. Udało się?
Nie.
<laughs> Okej. No to nie wchodzimy, nie śpimy.
Byłam weganaczka, ale tylko do kupienia na sklepie.
Idziemy do Martyny po ciuszki. Ze mną jest Brooklyn. Będzie ze mną śpiewał piosenkę. A tu jest mój chłopak. Musimy się bardzo śpieszyć, bo muszę zdążyć na soundchecka. Generalnie jest mega opóźnienie na soundchecku i będzie opóźnienie koncertu. Hejka! Martyna, już drugi raz będziesz u mnie na kanale. Jak się z tym czujesz?
O Jezu, siema, panie ruskie kotki!
Siemanko, witam w mojej kuchni.
To Miranda jak coś. W sensie to jest Jack, ale to jest dead name. To jest dead name jak coś.
Poszliśmy sobie coś tu załatwić, sprawę. Załatwić parę rzeczy. Idziemy sobie parę kiepków kupić. Popalimy kiepki, popalimy petka.
Parę kiepków, parę kiepków.
Tak.
Jest.
Kupimy 3 plecaki i później auto kupimy. No i zaraz się widzimy.
Dacie sobie buziaka?
Kochani, wygrałam dzisiaj jackpota. Dostałam to i jeszcze drugiego takiego samego za darmo, bo były na dole automatu dwa takie wystające. I ja kupiłam wodę, bo chciałam kupić wodę. I kupiłam wodę, która spadła tak centralnie na nie i dostałam dwa 7 Daysy za darmo. I teraz mogę sobie zjeść. Nigdy nie jadłam tego smaku. To jest spumante flavor. Testujemy. Robię ASMR. Otwierania. Wygląda to tak.
Jak gówno totalne.
No i jemy. Jestem ciekawa, czy będzie dużo nadzienia, bo na razie nie ma nic.
Będzie.
O! Już jest. Widzicie to? Nie, tam jest w środku taki budyń jakby.
Tak, jest super naprawdę.
Takie budyniowe, ale takie z nutką czegoś takiego likieru może? Nie wiem. Mam <laughs> strasznie niewyjściowe włosy. Mam na głowie...
Zachowanie ostrożności.
Mam na głowie...
Intercity.
Mam na głowie tak zwany kukuryku. Troszkę takim jajecznym likierem. W sensie nigdy nie piłam takiego likieru w sumie, ale tak sobie wyobrażam, żeby <laughs> smakował.
Państwa jeszcze nie było skontrolowanego biletu?
O, my nie mieliśmy. Słuchajcie, konduktor sprawdził nam bilety, więc możemy jeść dalej. Tu, zobaczcie, ile tego zostało. Tu już prawie nic nie ma z tego nadzienia. W sensie jest tak końcówka taka. A się w sumie nie spodziewałam niczego innego. Nie wiem, czy powinnam tu nagrywać całe jak jem. Nie no, trochę zostało jeszcze. Trochę jeszcze jest. Czyli nie widać, ale jeszcze jest. Także jest całkiem sporo nadzienia, jak na takie w sumie. Myślałam, że będzie mniej. Muszę wam pokazać moją koszulkę. Geek. Geek. Nudzi mnie już to jedzenie. Wczoraj byliśmy w sklepie Anime Manga chyba się nazywa, nie? Kupiliśmy ciastko.
Jak nie?
Kamil mi kupił, bo przyjechałam prawie bez pieniędzy. I Kamil mi kupił ciastko. Nie chciałam go naciągać na nic innego, na nic droższego, więc kupiliśmy to. Są dwa ciastka. W sensie było napisane ciastko ryżowe, a tu jest napisane rice cracker i zaczęłam się zastanawiać, czy to na pewno jest na słodko, ale zaraz zobaczymy. Zanim zrobię coś z ciastka, chciałam powiedzieć, że bardzo mi się podobał koncert, było serio zajebiście, w sensie było koszmarne opóźnienie, ale po pierwsze cieszę się, że mogłam charytatywnie zagrać, a po drugie tak zajebiście się bawiliście, w sensie serio. Przeżyłam pierwsze pogo do moich piosenek, to jest zajebiste. I serio, mega energia była, bardzo mi się podobało. Ja szczerze wchodząc na scenę, przez to opóźnienie byłam już taka zrezygnowana i tak mi się już nie chciało, ale jak weszłam, odkąd weszłam, to już było wszystko super. Także bardzo wam dziękuję, że byliście. Wygląda jak coś niesłodkiego w sumie.
Pachnie fajnie.
No, pachnie ładnie. Jednak jest słodkie. Jest smaczne. Mi smakuje. To jest jak taka bardziej zbita prażynka taka w sumie.
To.
Ale jest takie słodko, troszkę słone. Więcej jest słodkiego, ale jest trochę słone. Jak ktoś ma ochotę na taką lekką przekąskę, to jest spoko. I taka paczka była za złoty 50 chyba, nie? Taka mała paczuszka. Także myślę, że całkiem spoko.